Po raz kolejny chciałbym przywitać Was bardzo serdecznie i zaprosić nas do historii Noego ponownie. Dlatego, że jest tutaj zawartych tak wiele pięknych myśli, głębokich prawd, że grzechem by było, abyśmy to zostawili, dziś poszli dalej. A w końcu nigdzie się nie spieszymy. Możemy się zatrzymywać nad Bożym Słowem, zgłębiać je, abyśmy mogli jak najwięcej wziąć do swojego życia. I dzisiaj chciałbym oczytać Księgę Rodzaju, siódmy rozdział, pierwszy werset. Potem Pan powiedział do Noego: wejdź ty wraz z całym twoim domem do arki, gdyż widziałem cię, że jesteś sprawiedliwy przede mną w tym pokoleniu. Rodzina Noego. Sam jestem rodzicem i mam dziecko i moim marzeniem i pragnieniem jest, aby to dziecko one poszło za Bogiem. I dlatego ten temat jest dla mnie ważny i chciałbym się uczyć, jak postępować właściwie, żeby ze swojej strony uniknąć głupich błędów. Myślę, że jak każdy rodzic, który wiele się trudzi, wiele wkłada wysiłku w to, aby te dzieci nasze, one mogły wzrastać, mieć dobre wspomnienia, dobre dzieciństwo, realizować się w swoich zainteresowaniach, mieć dobrą edukację, tą dobrą bazę do tego, aby ich życie wyglądało właściwie, żeby ich życie było szczęśliwe. Ale myślę, że warto zadać sobie pytanie, co ze zbawieniem? Czy dla nas jest to priorytetem? Czy może to jest tylko jeden gdzieś tam z pobocznych warunków? Co zrobić, żeby te dzieci nasze poszły za Bogiem? Tak jak ten obraz tej samotnej arki, ale wypełnionej tymi zwierzętami, ale przede wszystkim rodziną. To był najpiękniejszy widok na świecie. Ta ziemia była poddana sądowi. Tam się roz-, może rozgrywały straszne sceny, ale tam w środku, w tej arce, ta rodzina pracująca, mająca jeden cel. I tak dla nas w naszym życiu, dla ludzi wierzących, którzy no, doświadczyli spotkania z Bogiem, z żywą Ewangelią, to nie ma piękniejszego widoku, kiedy nasze dzieci mogą deklarować miłość do Boga, kiedy Boże Słowo ich dotyka, kiedy ich wybory one są ukierunkowane na Boga, bo nie ma znowu straszniejszego widoku dla rodzica, kiedy widzi jego dziecko, które idzie w grzech i odrzuca Boga. Dlatego chciałbym się przyjrzeć Bożemu Słowu. Co my możemy jako rodzice zrobić? Czy coś w ogóle możemy? Wiemy dobrze, że jeśli niebiański Ojciec nie przyciągnie, to nikt sam z siebie nie przyjdzie. Ale czy my jako rodzice mamy siedzieć z założonymi rękoma? Czy my możemy coś robić? Boże Słowo nas, nam pokazuje, że przede wszystkim co możemy, to miłość. Tą naszą miłość, naszą miłością możemy pokazać na miłość ojcowską.
Nie, nie może być sytuacji, że my jako rodzice nie mamy miłości, cierpliwości do swoich dzieci. To jest jakby podstawa. Innym elementem, jakże ważnym jest wiara. Jest, jeśli my jako ludzie sami nie wierzymy, no to jakże możemy oczekiwać, że nasze dzieci będą wierzyć. Chciałbym posłużyć się obrazem, który mamy zapisany w Dziejach Apostolskich w szesnastym rozdziale od dwudziestego piątego wersetu. O północy Paweł i Sylas modlili się i śpiewem chwalili Boga, a więźniowie słyszeli ich. Nagle powstało silne trzęsienie ziemi, także zachwiały się fundamenty więzienia. I natychmiast otworzyły się wszystkie drzwi i wszystkim rozwiązały się więzy. A gdy strażnik więzienia obudził się i zobaczył otwarte drzwi więzienia, dobył miecz i chciał się zabić, sądząc, że więźniowie pouciekali. Lecz Paweł zawołał donośnym głosem: Nie rób sobie nic złego, bo jesteśmy tu wszyscy. Wtedy zażądał światła i skoczył do środka, a drżąc padł do nóg Pawła i Sylasa. A wyprowadziwszy ich z więzienia, powiedział: Panowie, co mam czynić, abym był zbawiony? A oni odpowiedzieli: Uwierz w Pana Jezusa Chrystusa, a będziesz zbawiony ty i twój dom. I głosili słowo Pańskie jemu i wszystkim jego domownikom. Tej samej godziny w nocy wziął ich ze sobą, obmył ich rany i natychmiast się ochrzcił on i wszyscy jego domownicy. Przede wszystkim jako ludzie sami musimy przeżyć to prawdziwe nawrócenie. Te świadectwo naszego życia, świadectwo poddania się Bożemu Słowu, ono musi być widoczne również dla naszych bliskich. Nie wystarczy im mówić. Oni muszą zobaczyć w nas tą wiarę. Bo jeśli tego nie ma, to trudno oczekiwać od dzieci, że one w to uwierzą. Jeśli w, na, w naszym życiu nie jest to realne, to jakże ma być to w ich życiu realne? W Bożym Słowie widzimy wiele historii. Rodzin, które zostały wyratowane przed sądem. Rodzina Lota, rodzina Rahab. Ale tam mamy też, jakbyśmy wnikali w te, w te historie, to możemy zobaczyć posłuszeństwo Słowu. Kiedy dostali nakaz wyjść albo coś zrobić, to to, to zrobili. I tak samo Noe, kiedy dostał od Pana Boga polecenie, aby wybudować tą arkę według Bożych wskazówek i zaleceń, to tak zrobił. Dlatego Pan Jezus kiedyś powiedział takie słowa: każdego więc, kto słucha tych moich słów i wypełnia je, przyrównam do człowieka mądrego, który zbudował swój dom na skale. Dom na skale. I w przykładzie Noego mamy również taki obraz, kiedy ta arka, ona wylądowała i zatrzymała się tam na tych górach Ararat.
Można powiedzieć dom na skale. Naszą skałą jest Jezus Chrystus. Jeśli nie będziemy budować na Nim, to ten dom, cokolwiek zbudujemy, to on ulegnie wcześniej czy później zniszczeniu. Ale jeśli będziemy budować na Bożym Słowie i będziemy posłuszni temu Słowu, to mamy tą pewność, że ten dom się ostanie. Innym aspektem jest jedność. Pan Jezus również kiedyś powiedział, jeśli dom jest podzielony wewnętrznie, to taki dom nie będzie mógł przetrwać. Jeśli małżeństwo jest rozdzielone, jeśli jeden małżonek idzie w jedną stronę, drugi w drugą, to jak dzieci mają wybrać właściwie? Jaki mają mieć wzór i świadectwo, że ta droga czy ta droga jest właściwa? Te dzieci się pogubią. Jedność w małżeństwie, jedność w rodzinie jest niezwykle ważnym elementem. Jedność w tym, co, w co się wierzy, jakie się decyzje podejmuje. Inną, niezwykle ważną cechą jest modlitwa. W Dziejach Apostolskich mamy również przykład. Jest to zapisane w dziesiątym rozdziale. Przeczytam od pierwszego do piątego wersetu. A w Cezarei był pewien człowiek imieniem Korneliusz, setnik z oddziału zwanego Italskim, pobożny i bojący się Boga wraz z całym swoim domem. Dawał on wielkie jałmużny ludowi i zawsze modlił się do Boga. Około dziewiątej godziny dnia ujrzał wyraźnie w widzeniu anioła Boga, który przyszedł do niego i powiedział: Korneliuszu. A on uważnie patrzył na niego i będąc przestraszonym zapytał: Co, panie? I odpowiedział mu: Twoje modlitwy i jałmużny dotarły przed oblicze Boga jako przypomnienie. Dlatego teraz poślij mężczyzn do Jafy i sprowadź Szymona, zwanego Piotrem. Ta modlitwa i ta służba dobroczynna, ona była widoczna dla Pana Boga. Pan Bóg się przyznał do tej rodziny. Przyznał się do Korneliusza. I gdybyśmy czytali całą tą historię, możemy zobaczyć, że kiedy w cudowny sposób Pan Bóg zsyła na nich Ducha Świętego, aż byli zdziwieni Piotr i, i towarzyszący mu ludzie. Ale jest to dla nas taki pewien obraz, ale też wzór, jak my mamy postępować. Te modlitwy, one są tak bardzo potrzebne dla naszych dzieci. My jako rodzice mamy obowiązek się za nimi modlić. Mamy obowiązek się za nimi wstawiać, otoczyć ich tą duchową opieką, ale również te nasze życie dobroczynne, nasze życie w służbie. Ono ma być widoczne, aby te dzieci też miały serca wrażliwe dla Boga, ale też dla innych ludzi, żeby miały wrażliwe serca. Podsumowując, zaproszenie do Arki jest zaproszeniem dla każdego z nas, ale również dla naszych rodzin. Dlatego kiedy myślimy o zbawieniu, myślimy o tych rzeczach, nie zapominajmy o naszych rodzinach. I tego życzę sobie, ale również wam, abyśmy mogli razem z naszymi bliskimi znaleźć się w tej arce. Zostańcie z Panem Bogiem i do zobaczenia.